Asseco Prokom wypowiedział umowę grupie tanecznej Cheerleaders Gdynia, która odnosiła ogromne sukcesy na arenie międzynarodowej. Gdyńskie cheerleaderki w trakcie meczów koszykarzy Prokomu tańczyły od kilku lat. Teraz, po zmianie rządów w klubie z Gdyni, ktoś wymyślił sobie, że te dziewczyny są właściwie niepotrzebne. To spowodowało gorącą dyskusję, a co na to kibice?
Dziewczyny były zawsze bardzo dobrymi tancerkami. Dzięki nim na meczach zawsze było na co popatrzeć w czasie tych przerw i zawsze jakoś organizowały ten czas. No a teraz na przykład mając porównanie z tych wszystkich europejskich drużyn, no jak tam nie ma cheerleaderek, to jest tak trochę niezbyt ciekawie, więc teraz sądzę, że w Gdyni też nie będzie już, no tak, nie, mecze już nie będą takie same, bo dziewczyny zawsze prezentowały duży poziom, no i będzie smutno po prostu bez nich, no.
Stare cheerleaderki Asseco Prokomu na pewno były bardzo fajnym umileniem czasu podczas przerwach, ale chodząc regularnie na mecze, ich układy stały się troszeczkę nudne i monotonne. Nowe cheerleaderki zobaczymy, jakie będą. Na razie prezentują się bardzo fajnie. Nic im nie brakuje, szczególnie w względach wizualnych. Choć nie powiem, stare cheerleaderki wydawały się mieć trochę więcej seksapilu. Trochę szkoda, że ich nie ma, no ale mam nadzieję, że nowe będą ku lepszemu.
Ja uważam, moim zdaniem, cheerleaderki te, które właśnie teraz zostały, że tak powiem, odrzucone, czy które zrezygnowały, moim zdaniem były bardzo, naprawdę były profesjonalistki. One robiły to na naprawdę bardzo wysokim poziomie.
Zdecydowanie.
Ja nie uważam, że teraz te, które są teraz, w tym momencie, że są słabe. Nie, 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 nie o to mi chodzi, ale no naprawdę to były profesjonalistki, które robiły bardzo dobre show i naprawdę myślę, że były bardzo dobrą wizytówką Asseco Prokom.
To się zgadza.
Także tak.
Wizytówka Asseco Prokomu Cheerleaders, Asseco Prokom Gdynia. Powinny wrócić.
Tak. Powinny wrócić, dokładnie.
Trzymamy kciuki, dziewczyny, jesteście super.
<laughs> Tak, ja też trzymam, oj, mam nawet cukierka.
Cukierek Asseco Prokomu, bardzo dobry.
<laughs> Tak, tak.
<laughs>
Trzymamy kciuki, także no nie wiem, no pewnie no teraz one już wątpię, żeby wróciły, ale no szkoda, szkoda. No miejmy nadzieję, że teraz te nowe będą tak samo godnie reprezentować jak te stare, no.
Tak, trzymamy kciuki.
Przykro, że stare cheerleaderki musiały odejść, zrobiły dużą karierę, promowały nasze miasto fantastycznie, ale myślę, że jestem pełen nadziei, że nowe też się sprawdzą. Jak na razie chłopacy na nasze nowe cheersy też dają fantastycznie rady, też są super odskocznią od tradycyjnych układów, akrobacje też są potrzebne, myślę, że to będzie fajne.
Cały skład cheerleaderek się zmienił, ma swoje dobre i słabe strony. Słabymi można zdecydowanie nazwać to, że tamte miały już pewne doświadczenie, były tak jakby powiązane z naszym zespołem, miały już duże sukcesy, ale myślę, że nowe wniosły taką pewną świeżość i z czasem tych też im przyjdzie taki dobry smak, co da nam kolejną dobrą drużynę.